Red units, over here. Let's go, let's go, let's go.
No cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Folwarta, to jest Men of War Assault Squad dwa i dzisiaj gramy ponownie na modzie e, Star Wars Galaxy at War. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na planecie mm, Kashyyyk, czyli planecie tak zwanego, e, tak zwanych Wookiech. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy próbować obronić e, tutaj plaży przed najazdem droidów.
This battle isn't over till we've scrapped the last clanker. Never surrender.
Musimy jeszcze tutaj e, ustawić w, e, naszych żołnierzy.
Behind the trigger.
Oczywiście także do dział. O, tutaj jest jedno działo też.
Oh, there's gonna be a firefight.
Dobra. Tutaj jeb.
The men are ready, General.
Musimy to zrobić w miarę szybko, bo za cztery minuty i trzydzieści sekund niecałe zaczyna się najazd wrogich jednostek, więc musimy się naprawdę streszczać. Dobra.
Check.
Damy tu jeszcze na tyły działo. O shit. Jakiś dowódca chyba. Dobra. Przez przypadek wyznaczyłem dowódcę pojazdów. Yy, to, to, to. Tutaj, tu jest jeszcze, dobra. I tutaj. Okej, teraz zaczniemy ustawiać pojazdy i nasze jednostki. Tak.
I'm proud to serve you, General.
Tak.
Never.
Gdzie jeszcze można ustawić tutaj? O, dobra. Tutaj pisniemy. A bo tu, o. Tu jest, tu jest lepsza pozycja.
Our position is secure.
<clears throat> No i tutaj, dobra. Teraz te pojazdy nasze. Przydałoby się też ustawić. Oczywiście mamy także nalot bombowy, prawy dolny róg w tym miejscu tutaj.
Course plotted.
Okej. Tak, ustawiamy. Teraz jeszcze to. Pierdykniemy w to miejsce.
Hmm, to bym ustawił gdzieś tutaj, co nie? Tak na szybko. Cholera jasno. Zostały nam nie, dwie minuty. Dwie i pół. Dobra. Tak opierdykniemy. Jeszcze zostały nam dwa pojazdy. Właśnie te z, z tym pojedynczym działem są, są naprawdę bardzo mocne, co nie? Więc postaram się tak ustawić po rogach tutaj, co nie?
Course laid in.
Jeszcze się zbugował chyba. Ale to nic, no bo stąd też będzie strzelał. Dobra. Może być. Jeszcze gdzieś jest jeden. Tu. Też działkiem, dobra, to, to, to spoko. Damy go sobie tutaj.
The men are ready, General.
No come on. Właśnie jak w coś uderzę, to w tej grze jest tak, że pojazd stoi, co nie? Dziwnie tak trochę. Muszę uważać. Bo ja stoję, bo, bo ja aktualnie steruję ręcznie. Więc jest trochę ciężej. Dobra. I jednostki ustawione. Jak, jak, jak wygląda sytuacja u Łukich? Dobra, spoko. Tutaj mamy też. I tutaj, proszę bardzo, jest Łuki. Z boku. Nieźle. Dobra, no to luz. To możemy sobie teraz w sumie przyspieszyć czas. Czy sprawdzę, czy, czy wszystko gra. Działka, to, to, to. Dobra, chyba wszystkie jednostki rozdzieliłem. Dobra. dziesięć sekund do ataku.
This is it, men. We have to hold this beachhead until reinforcements arrive.
Więc musimy przetrwać dziesięć minut, spoko.
No retreats, no excuses.
Idzie. Idą, idą po nas. I zaczęło się, słuchajcie. Czy te działko ma jakiś tutaj wpływ? Nic nie strzela. Kurde, ej, zbli zbliż zbliżają się do plaży, o co chodzi?
Dobra, leży, leży. Ja pierdzielę, było, było blisko. Masakra. Bez kitu. Dobra, musimy Teo zasrane zniszczyć. One są mocne. Dobra. Zaraz chyba kończę swój żywot. Dobra. Pierwsza fala jakoś ogarnięta. Po, poczekam na większą ilość wroga, no to wtedy rzucę A V siedem.
Never give up. Nothing deadlier than a clone behind the trigger.
Dobra, to, to, to. A gdzie jest dowódca? Wiecie, gdzie jest dowódca? Gdzie ja go dałem? Tutaj chyba gdzieś. Nie. Kurde, bez kitu, gdzie jest dowódca?
Yes, General. You can't negotiate with...
Tu go nie ma. O, lol. To nieźle, nie wiem, nie wiem gdzie wsadziłem dowódcę. Chyba że jeszcze tutaj stoi. Ale raczej nie.
Ready for battle, sir.
Nie mam pojęcia. Tu jest w działku, ja. Dobra. Wszystko wyjaśnione. Lecisz, mordo.
We do our job.
Musimy tutaj wsadzić dowódcę, żeby jako tako tutaj ogarniał sprawy dowódcze.
We'll follow you anywhere, sir.
No i lecimy z A V siedem. No jak na razie nasze straty nie są jakieś wielkie. Jakoś się trzymamy jeszcze na tej plaży. Gorzej jest tutaj z przeciwnikiem. O kurde. Okidoki.
We do our job well.
Ja pierdzielę. Wsiadaj do, do działka. Ja. Dostał w pierdziel.
O shit, wjechałem do wody. Ale amator ze mnie.
Let's go get
No to nieźle. No to w sumie przypołowo trochę zrobiłem. Napierdzielać działek w tych zasrańców. Dobra. Zrobiłem małe cięcie. I lecimy z koksem. Ostateczny strzał. To nie, nie trafiłem. Dobra, poszedł z dymem, elo! No wróg ma tutaj przesrane, szczerze powiem. Bo my mało tego, że mamy ląd, no to też mamy tutaj elementy, za którymi można się schować, a, a wróg tak, tak trochę średnio. Dobra, biegną jednostki wroga. No jeszcze niecałe pięć minut bronienia, ale myślę, że na easy. Jak na razie... O! Samoloty Łukich, patrzcie. Nieźle, zrobiły ostrzał. Spoko, spoko. O, muzyka się zmieniła, może coś będzie. Ja pierdzielę, ile... Ile droidów. Dobra. Czas im dać prezent. W postaci artylerii. Masakra, zobaczcie ile, ile ich tutaj jest. Dawajcie pozycję, strzelajcie. Jest, dobra. W samą porę. W samą porę. Leżeć! Co jeszcze jednostki? Nie no, zaraz go zniszczę. Dobra, jeb. Jeszcze nie? What the fuck?
Dobra. Lol. W działko strzeli. Zabili mi, mi typa chyba. Dobra, robi się gorąco. Ja te jednostki wycofam. W razie czego. Jakby zabrakło gdzieś do jakiegoś pojazdu em, osoby do strzelania, no to oni będą w zanadrzu. Ale piękny strzał. Tu, tu jest ten zasraniec wielki. Jep, dobra, znikaj typie. Dobra, wszystkie działa tutaj skieruję. A to działko nie jest celne, masakra. Jep, dobra. No, niecałe dwie minuty. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy, czy my dostaniemy posiłki, czy po prostu wróg zrobi jakieś nat- natarcie. Zobaczymy. Dobra, jak to wygląda tutaj? Wszystko git. Dobra, minuta. O, działo mi znikło. Nieźle. Hmm. Tu gdzieś jest wróg. Tutaj. Ale tak, tutaj jest tyle wraków, że teraz trudno się połapać, który jest działający.
Hold the beach at cost. Okej. Misja wykonana. Fall back to Wookiee base. O shit! Odwrót, odwrót. Co tu się odwala, że ja muszę się, się odwracać? Czy muszę brać odwrót? Dobra. Wszyscy wzięci? Jeszcze ci.
You can't negotiate with droids.
Jeszcze ktoś? Działka zostają. A, dobra, wróg robi bombardowanie po prostu. Takie buty. No luz chyba. Chyba to przetrwamy.
General, we're ready for battle, sir.
O shit, dobra. Kolejne pięć minut, czyli myślę, że teraz będą silniejsze po prostu. E, silniejsze wsparcie dla wroga. To widać zresztą po ilości wojsk. Masakra. Dobra, muszę to jakoś rozplanować. Hmm.
Combat is a clone's like Geonosis all
A te jednostki idą tutaj. W sumie ci żołnierze mają dobry kamuflaż, więc mogli wsadzić tutaj w te liście. Będzie dobrze. No ale mamy tu jeszcze A T A T, więc... W ogóle oni idą, czy co? Czy chyba zbugowali? No a teraz myślę, że mają łatwiej. Łatwiejszą mają drogę do plaży. Tu gdzieś mamy jeszcze chyba klona.
Watch the rear.
Dobra, odwrót, mordo.
E, nie ma, nie ma makabry. W sumie też na ten... W sumie mógłbym ich tutaj przewrócić i... I byłby git. Dobra, niech oni idą tutaj.
Watch for friendlies.
Działko w to miejsce. No i tyle. Dobra, na luzie myślę. No jeszcze nie ma am amunicji, tak? Nie, no jest. To o co chodzi. Tyn, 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 tyn.
Watch the rear.
Dobra, dam ich jeszcze bardziej do przodu.
It's like Geonosis all over again. Stay frosty.
No i git. Dobra. Ale dziwne jest to w Star Warsach, że te pociski tak wolno lecą. Psiu. W ogóle da się go zniszczyć? Już tyle strzał dostał. Na klatę i jeszcze żyje. Piu. Wow! Holy shit! Co jest grane? Ale beka, jak, jak oni idą? Pato! W kółku idą. O kurde, to, to jest chyba jakiś główny atak. No ale śmiesznie idą. Dobra, no to chyba mogę powiedzieć, że mamy przesrane. Dobra, dawaj. Dawaj w te kółko. Co jest grane? Działo, nie działa.
Ja pierdzielę, patrzcie, ile ich jest na plaży. Dobra, muszę ich pokonać jak najszybciej. O kurde. Elo. Nie mają szans. To działo jest teraz bezużyteczne. Nie no, dro droidy taki wpierdziel dostają, że nie mają szans praktycznie tutaj na plażę się dostać. Ale już ten pojazd, ale jakby się tutaj doszedł, to byłby problem, bo on jest naprawdę silny. Aby mógł znieść mu moje jednostki w sekundę. No i osiemnaście sekund. Ciekawa misja, bardzo przyjemna. Myślę, że, mo że mogę stwierdzić, że plaża została obroniona. Defend the Wookiee base. Base. Dobra, typy. Misja wykonana. Easy. O, coś jeszcze. Droid back and uh, take the beach. Aha, okej, spoko. No to lecimy. No i są nasze posiłki, proszę bardzo. Bezproblemowo, kurde. Zobaczcie, jaki pojazd leci. Z naszymi tutaj żołnierzami. Przyszło wsparcie. Kozak. Jeszcze back. O kurde. Mission complete. No i to tyle, słuchajcie. Zobaczcie, ile wrogich jednostek zginęło. pięćset dziewięćdziesiąt dwa i cz-, i czterdzieści pojazdów. U nas dwa pojazdy i czterdzieści dziewięć typa, więc no sporo. Znaczy w sumie sporo, no patrzę się na nich, no to mało. Aczkolwiek nawet jak tak patrzę teraz, to no nie mieliśmy jakichś dużych strat, chyba że tutaj, zobaczcie. No tutaj była spora strata w żołnierzach i łukich. Gdzie chyba uderzyło działo. No, a tak to chyba nic. Jep, dobra. Więc co, to byłoby na tyle. Jeżeli się materiał wam spodobał, zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz dla zasięgu. No i co, i myślę, że to byłoby już na tyle, no. Trzymajcie się, cześć. Siemano.